Wyglądam dla Was zza krzaczka, a wszystko po to, żeby pokazać Wam nowiutki tył przyczep kempingowych Hobby. Został zmieniony całkowicie design, jeżeli chodzi o lampy, jeżeli chodzi o zderzaki, uchwyty. Znane Wam to może być z przyczep o wyższych klasach, zdecydowanie droższych. W tym roku Hobby postanowiło, że nawet do serii tych przyczep doda już ten nowy design. A z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z przyczepą, zawsze muszę patrzeć na ściągawkę, ponieważ te numery, liczby, cyfry są nie do zapamiętania, moi drodzy. Hobby Excellent 650 UMF i małe E. Przyczepa kempingowa zdecydowanie duża, zdecydowanie rodzinna, z oczywiście podłączeniem do wody, z podłączeniem telewizyjnym. Tutaj możemy wyprowadzić sobie złącze tak, żeby przy przedsionku zamontować sobie telewizję i ją tutaj swobodnie oglądać. Jeżeli chodzi o takie stricte dane techniczne, to mamy oczywiście do dyspozycji dwie osie. Przy tak dużych przyczepach jest to normą. 8, nieco ponad 8 metrów i 30 centymetrów z dyszlem. Rzucam tu jeszcze okiem, że masa DMC tej przyczepy to 1900 kg i mamy oczywiście cenę razem z pakietem Hobby Complete, bo Hobby Complete nie tyczy się tylko i wyłącznie kamperów, ale właśnie przede wszystkim przyczep kempingowych. To tutaj w takiej przyczepie w cenie 25 300 euro otrzymujemy wszystko to, co nam do życia jest potrzebne. Co to oznacza? Że dostajemy kluczyki, wchodzimy, otwieramy i możemy prosto jechać na wakacje. Idziemy do środka, bo w środku zawsze wszystko to, co najlepsze. Jesteśmy w środku, moi drodzy. Przede wszystkim w tylnej części przyczepy znajdziemy bardzo duży salon, tutaj taki w kształcie litery C albo U, jak kto woli. Do dyspozycji oczywiście otrzymujemy bardzo duży stolik, także tutaj cała załoga zmieści się bez najmniejszego problemu. Nie muszę chyba Wam mówić, że z tego miejsca możemy stworzyć oczywiście odrębną sypialnię bez żadnego problemu. No zobaczcie, jednak ta swoboda, którą daje przyczepa kempingowa, jest niesamowita. Tutaj możemy się poruszać bez najmniejszych problemów. Do dyspozycji mamy wręcz gigantyczny blat kuchenny. Mamy też olbrzymie szafki, schowki, szuflady. To wszystko jest oczywiście o wiele większych rozmiarów, więc tutaj spakujemy się z całą rodziną bez najmniejszego problemu. Sami zwróćcie uwagę, że na design. Świetnie to po prostu wygląda. Hobby już od wielu, wielu lat robi świetnie wyglądające przyczepy, jeżeli chodzi o jakość wykonania zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Tutaj oczywiście schowki w dalszym ciągu są jak najbardziej duże i pojemne. Z drugiej strony mamy tutaj do dyspozycji taki malutki stolik.
Czy ja się zmieszczę? Zobaczymy. Nawet ja się zmieszczę bez problemu, <laughs> słuchajcie, ale tak naprawdę jest to świetne miejsce przygotowane przede wszystkim dla dzieci. To właśnie tutaj dzieciaki mogą sobie siedzieć, rysować, bawić się, mają swój własny wybrany kąt. Bardzo fajne, ciekawe rozwiązanie. Co musi się znaleźć na pokładzie przyczepy kempingowej? No oczywiście lodówka. Lodówka tutaj też jest typu Slim Tower, także tutaj cała rodzina zapakuje się bez problemu. Oczywiście z zamrażalnikiem, oczywiście działająca w trzech trybach, także to już jest standard. Tak samo tutaj mamy do dyspozycji szafę, cały zbiór podłączeń elektronicznych, elektrycznych. Tutaj wszystko jest w jednym miejscu, podobnie z bezpiecznikami. Chciałbym też Wam zwrócić uwagę na takie drobnostki. Nagrywamy to już w któryś dzień targowy i naprawdę te wszystkie prezentowane tutaj modele, no, przechodzą ciężki bój, jeżeli chodzi o kontakt z tak dużą ilością klientów i fajnie przyjechać właśnie na targi po kilku dniach i sprawdzić, jak te wszystkie tutaj otwarcia, zamknięcia pracują. One w dalszym ciągu są w bardzo dobrej kondycji. Zwracam na to uwagę konkretnie właśnie na stoisku Hobby, bo dało się ostatnio usłyszeć opinię, że niestety Hobby jakościowo spadło na przestrzeni ostatnich lat. Przechodząc do ostatniej części przyczepy, mamy do dyspozycji oczywiście łóżko francuskie dla rodziców. To jest taki bardzo typowy układ, jeżeli chodzi o wypoczynek właśnie całej rodziny, czyli duże łóżko francuskie dla dwóch osób i tutaj po lewej stronie oczywiście toaleta z prysznicem, dodatkowymi szafkami, schowkami. Tutaj mamy na zewnątrz ulokowaną przestrzeń, jeżeli chodzi o zlew, jeżeli chodzi o lustra, te duże i schowki. I tutaj to też, co jest warte podkreślenia, tą przestrzeń możemy sobie wydzielić, czyli rodzice mogą mieć własne miejsce do spania.